Każdym razem, kiedy myślę o sakramencie pokuty i pojednania, to mi się przypomina taka przepiękna opowieść z życia świętej Teresy Wielkiej. To masz pobożne myśli. No. A wiesz, A, o czym ja, ja myślę? O walce bokserskiej. To jest też bardzo dobre porównanie. Eee, ale opowieść o tej Teresie. O tej Teresie, tak. No, no, to była bardzo piękna historia, dlatego że jej się w pewnym momencie zaczął pokazywać Pan Jezus. To była wielka mistyczka. Ty jesteś specjalistą od tych objawień Pana Jezusa, to pewnie będziesz na <noise> tym więcej. Ale ona się bardzo wystraszyła tego. I poszła do swojego spowiednika, żeby, żeby go zapytać, jak ma reagować na te objawienia Pana Jezusa. No i chyba ten spowiednik nie był taki za mądry, bo powiedział jej, wiesz co, kiedy będzie do Ciebie przychodził Pan Jezus, to poproś Go, żeby ci wymienił wszystkie Twoje grzechy z ostatniej spowiedzi. I w ten sposób będziesz wiedzieć, czy to prawdziwy Jezus, czy to demon się ukrywa pod postacią Jezusa. No i ona tak zrobiła. Przyszedł do niej Jezus, a ona mówi: Będę z Tobą rozmawiać, ale tylko pod warunkiem, że mi wyznasz wszystkie moje grzechy z ostatniej spowiedzi. No i tu jest najpiękniejsza rzecz, bo Pan Jezus tak na nią spojrzał i mówi: Wiesz, co Teresa? No ja nie pamiętam. I to jest, myślę, samo sedno sakramentu pokuty i pojednania. Taka, taka piękna sprawa, że człowiek nie jest w stanie zmienić swojej przeszłości. Nie jest w stanie zmienić nic w tym, co już było. Ale Bóg może i Bóg to robi. Wystarczy przyjść do niego i szczerze mu swoje winy wyznać. Wystarczy mu po prostu powiedzieć prawdę o tym, że, że, że zawaliłem, że skopałem coś w swoim życiu. Że jest we mnie ta cała pycha, ta cała. Yy... To całe kłamstwo, ta, ta cała dwulicowość, że jestem wiesz, zdolny do każdego świństwa, do, do złodziejstwa, do rozpusty, do, do kłamstwa, do wszystkiego. I Jezus to bierze w swoje dłonie i mówi: Wiem, że taki jesteś, znam prawdę o Tobie, znam prawdę o Twoim życiu, ale, twoje, ale opowieść o Twoich grzechach to nie jest dla mnie opowieść o Tobie. To, to nie jest prawda o Tobie. Nie? Bóg zna mnie dużo głębiej, niż, niż to moje grzechy. Zna, zna, zna mój pierwszy oddech, zna moją pierwszą myśl, zna moje najpiękniejsze, najsmutniejsze historie w życiu I, dla, i, i Jemu moje grzechy nie przesłaniają mnie. On po prostu je wymazuje. Wiesz co, chyba przyjdę na Ciebie do, do spowiedzi po tych rekolekcjach. Nie, ja myślę, że ja nie jestem dobrym <laughs> Ale, Ale to, to zostawmy. Dzisiejszy odcinek jest o tym, że tak jak to nazwałeś, walka bukserska. A wiesz, dlaczego miałem takie skojarzenie? Dlaczego mam takie? Mhm. Ponieważ walka czy na ringu, czy na macie kończy się werdyktem. Mhm. I ja przez długi czas chodziłem do spowiedzi i myślałem o sprawiedliwości Pana Boga mhm. i o werdykcie, który zostanie wydany mhm. przez tego przedstawiciela, który siedzi w konfesjonalnie mnie słucha. Wyrok. Właśnie wyrok po moich grzechach, prawda? Mhm. Y, a im większe miałem te grzechy, tym bardziej się przekonywałem, że chyba nie do końca o sprawiedliwość tylko chodzi. Ja mam takie przekonanie, mało teologiczne, zaraz to będziemy prostować, żeby było wszystko zgodnie z nauczaniem Kościoła, ale mam takie przekonanie. To ty masz pilnować tutaj ortodoksy. <gry <Christianity> <grychi> że że sakrament pokuty i pojednania jest bardzo, bardzo niesprawiedliwy. Nie? Taka prosta historia z, z, z mojego doświadczenia jako spowiednika. Miałem kiedyś na samym początku mojej, mojego życia kapłańskiego taką y, osobę w konfesjonale, która przez 40 lat pomagała w gabinecie, w którym dokonywano aborcji. I przez te 40 lat prawdopodobnie pomogła w zabiciu no, tysięcy dzieci. I we mnie, jako w Młodym Księdzu, jako człowieku, który też myślał o tych dzieciach, no, w zetknięciu, w konfrontacji z tą kobietą budził się taki, taki wielki bunt. Nie? Ja, gdybym. Na stos. Gdyby chodziło o mnie, to bym wymierzył jej sprawiedliwość w najbardziej okrutny z możliwych sposobów. Tak jak mówisz, ja nie wiem, stos, kara śmierci, kamieniowanie, to by była uczciwa, sprawiedliwa kara za, za jej grzechy. Nie? Ale na szczęście. Przymornik konfesjonale... spowiednika, zapał stos. No właśnie, na szczęście, na szczęście w konfesjonale w nie siedziałem ja. Nie? I to nie chodziło o to, co ja sądzę na temat tej kobiety, co, jak, jaką karę ja bym jej wymierzył. W konfesjonale siedział Jezus Chrystus, który powiedział do niej takie bardzo proste słowa: Ja odpuszczam te grzechy, idź w pokoju. Nie? I w moim przekonaniu to było głęboko niesprawiedliwe. Ona naprawdę nie zasłużyła sobie na taką łagodność i miłosierność nie? Po, ludzku. po ludzku. A jednocześnie Jezus Chrystus przyszedł do niej z tym miłosierdziem. Ja się mogłem nad tym tylko zadziwić, może nawet po ludzku zgorszyć czy, czy oburzyć. Ale to mi uświadomiło bardzo ważną rzecz. To znaczy, gdzie jest sprawiedliwość Boga nie? w sakramencie pokuty i pojednania? A ona jest w tym, w tym, że uczciwy wyrok został na nią wydany. To był wyrok śmierci. Tak jak został wydany na mnie, na ciebie, bo karą za grzechy nasze, za to co mamy w sercach, jest, jest śmierć. I ten uczciwy wyrok został wydany. Ale ten wyrok został wykonany na Jezusie Chrystusie, który umarł na krzyżu, żeby ta kobieta nie musiała umrzeć, żebym ja nie musiał umrzeć. Ty i wszyscy, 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 którzy po prostu zasłużyliśmy sobie na sprawiedliwą karę. I to miłosierdzie to jest no, najpiękniejsze odkrycie, jakiego może dokonać też. Osoba, która spowiada i osoba, która się spowiada. Ja jestem uzależniony od sakramentu pokój i pojednania. Ale... ale o tym później. A jakbyśmy mieli wydać wyrok sprawiedliwość czy miłosierdzie? Miłosierdzie, które się dokonuje w sprawiedliwości. Nie? Tak naucza Kościół. To znaczy, Bóg jest do końca sprawiedliwy i sprawiedliwy wyrok wydał. A jest także do końca miłosierny, bo wykonał ten wyrok na sobie samym. Biorąc za za nasze, biorąc na siebie naszą karę. I to chwała jest, Bogu. To jest właśnie powrót do wielkiej chwały. Amen. Amen.